Każdy motocyklista kiedyś zaczynał, bez doświadczenia, bez pewności, kierując się jedynie przeczuciem i marzeniami o wolności. Szukał maszyny, która nauczy go drogi, a jednocześnie wybaczy błędy. I właśnie dla takich ludzi powstało Kawasaki Z R siedem. Motocykl prosty, przewidywalny i niezawodny. To maszyna, która od lat udowadnia, że pierwszy motocykl wcale nie musi być kompromisem. Dziś w pięciu kategoriach sprawdzimy, dlaczego Kawasaki Z R siedem tak często staje się pierwszym wyborem dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z motocyklami. Spojrzymy na Kawasaki w pięciu kategoriach, takich jak frajda z jazdy, dostępne akcesoria, moc i osiągi, koszty eksploatacji oraz zakup, a także awaryjność. Pierwsze, co uderza nas po zajęciu miejsca na Kawasaki, to zaskakująca znajomość. Motocykl nie onieśmiela, zachowuje się niemal tak samo jak maszyna, na której uczyliśmy się jeździć. Jest zwrotny, zwinny, potrafi wybaczyć naprawdę wiele błędów. W pewnym sensie on sam się prowadzi, my jesteśmy jedynie dodatkiem. I właśnie w tym tkwi jego największy problem, jego największa zaleta i największa wada. Bo gdy już oswoimy się, zaczyna nam brakować charakteru, iskry, tego czegoś, co wywołuje szybsze bicie serca. Oczywiście wielu motocyklistów pozostaje na tym etapie i to im w zupełności wystarczy, ale cała reszta po jednym czy dwóch sezonach zaczyna szukać czegoś więcej, czegoś, co daje im większą frajdę, odrobinę adrenaliny. Dlatego właśnie w tej kategorii Kawasaki dostaje od nas trzy gwiazdki, bo jest prawidłowe, a nie jakieś. Jeśli chodzi o dostępność akcesorii do Kawasaki Z R siedem, coś tam na rynku znajdziemy. Problem w tym, że większość z nich poprawia jedynie komfort lub osiągi, ale nie zmienia samego charakteru motocykla. Możemy dołożyć owiewki, kufry, lepsze siedzisko czy wydechy. I owszem, Z R K stanie się bardziej funkcjonalnym motocyklem, ale wciąż pozostanie tym samym spokojnym Kawasaki. Dlatego w tej kategorii personalizacji przyznajemy mu trzy gwiazdki, bo choć można coś dodać, to trudno sprawić, by ten motocykl naprawdę nabrał wyrazu. Jeżeli chodzi o moc i osiągi, do dyspozycji mamy siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Przy stosunkowo niskiej wadze około dwustu trzydziestu kilogramów to w zupełności wystarczy dla większości motocyklistów. Z R K nie jest maszyną wyrywną i nie taka ma być. Nie grzeszy też osiągami, ale w zamian daje coś innego – spokój i przewidywalność. To motocykl, który połyka kilometry w swoim tempie, bez pośpiechu i bez nerwów. Oczywiście można go czasem pogonić, wtedy potrafi pokazać pazur, ale dzieje się to kosztem komfortu jazdy. Dlatego w kategorii mocy i osiągi, mimo wielu kilometrów spędzonych na kawie, daję jej tylko trzy gwiazdki.
Jeśli chodzi o koszt zakupu i serwisu, tutaj sytuacja wygląda już znacznie lepiej. Choć na rynku wtórnym Kawasaki Z R siedem nie występuje w ogromnych ilościach, to utrzymuje stabilną i rozsądną cenę. W kwocie do dziesięciu tysięcy spokojnie znajdziemy egzemplarz, który nie wymaga dużo inwestycji na start. A nawet jeśli po pewnym czasie trzeba będzie coś wymienić, nie nadwyręży to naszego budżetu. Tutaj mówimy raczej o kosztach liczonych w dziesiątkach i setkach niż w tysiącach złotych. Dla kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z motocyklem, to ogromny atut. Dlatego w tej kategorii przyznajemy solidne cztery gwiazdki. Jeżeli chodzi o awaryjność, powiem krótko. Przez dwa pełne sezony, które spędziłem w siodle tego motocykla, ani razu mnie nie zawiódł. Poza tankowaniem, konserwacją łańcucha i wymianami oleju nie wymagał ode mnie żadnego grzebania w jego wnętrzu. Zawsze gotowy do drogi, zawsze pewny. Gdy przyszedł moment sprzedaży, zrobiłem to ze spokojnym sercem, patrząc jak nowy właściciel odjeżdża, ciesząc się solidnym, sprawdzonym motocyklem. Dlatego w tej kategorii, bez cienia wahania, przyznaję cztery gwiazdki. Ocena dla Kawasaki od kanału Motosiodło to sześć przecinek osiem na dziesięć. sześć przecinek osiem. Dlaczego nie sześć? Wydaje mi się, że to z nostalgii, bo naprawdę bardzo dobrze wspominam ten motocykl. I mimo że nie był charakterny, to był mój i był pierwszy. Ja się z wami żegnam. Cześć.